Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Domek i zapraszam was na kolejny odcinek z Forza Horizon cztery. Jeśli podobają wam się odcinki z tej gry, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję tam na dole, a najlepiej, abyście włączyli jeszcze powiadomienia w postaci dzwoneczka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się trochę taką, powiedzmy, fabułą Forzy, czyli coś, czego nie robiłem przez bardzo, bardzo długi czas, jakby nie było.
Turn left.
I po prostu pogramy sobie, przejdziemy sobie wyścigi, które, tak powiem, Forza nam tutaj daje.
Turn right.
O, tutaj mamy, żeby skręcić w prawo, ale nie aż tutaj w prawo, tylko jedno w prawo później, dlatego zaraz sobie tam wrócimy.
Turn around when it is safe to do so.
Znajdu, dobrze, już to robię, Anno. Dlatego dzisiaj znajduję się w moim Fordzie Mustangu G T pięćset, który jest niby na drift, ale jednak na tym drifcie tak <laughs> nie do końca sobie jeździ, także mam nadzieję, że w ogóle, że to będzie w sześćdziesięciu F P S-ach całe nagrane.
In one hundred meters, turn right.
O, no a Forza to jednak nie jest to samo co na przykład Beam Engine, jednak nie odbija tak fajnie kiera, także no te kontry nie są takie, także zaczynamy.
You have arrived at your destination.
E, bierzemy sobie jakiś pojazd, ja bym sobie bardzo chętnie wziął coś, co jest najlepsze w sumie. Legendarny A W D. E, może jakiś, o, tu są S-ki nawet klasy. Czy to jest ten, który ja posiadam? Nie, wiecie co, weźmiemy sobie tego. Zobaczymy, jak, jak on jeździ. E, enkodowanie przeciążone. O ja, ale piardnął. Na dziewiątej pozycji. Dwuja. Dwuja i gazu od każdy wie ile. Zobaczcie, bierzemy ich ładnie. Jeżeli to wygram, będę szczęśliwy, w co ba- <gasps> Jak on jest miękki! Jezus! Nie wiedziałem, on jest taki miękki ten samochód. Ma bardzo ładne wnętrze tutaj mamy, takie, prawda, kwadratowe, takie, o mój styl I T P. A ładnie, ładnie chodzi, ładnie chodzi nawet. W sensie tak masywnie bardzo chodzi. Dobra, ładnie bierzemy. Ojej, jej, jej. Ej, mega miękki jest ten samochód, to mi się nie podoba, ja wolę sztywne samochody. Zobaczcie, jak ich biorę. Biorę ich jak chcę. Albo nie do końca jak chcę, ale ich biorę. Siemano. Jak leci? Nawet dobrze zrobiłem. Dobra, ładnie idzie, ładnie idzie. Dobra, pierwsze okrążenie mamy zrobione. Teraz tylko jakaś ławeczka, już nie ma ławeczki. Teraz tylko tak naprawdę, że tak powiem, wyjść na prowadzenie. Muszę chyba próbować grać więcej z tej kamery, bo żebyście wy widzieli więcej. Albo jednak nie, bo tak, tak gram z tej kamery, to chyba mi nie idzie za bardzo.
Łe, dobra. Udało się bardzo, <laughs> bardzo w miarę tak. Jak, jak się wam podobają odcinki z Forzy, to piszcie chętnie w komentarzach. Tam chętnie. Zachęcam was, o, zachęcam do dyskusji w komentarzach. No i już macie lagi na nagraniu, już, już widzę, że będą lagi, także jest kozak. Dokładnie to, o co mi nie chodziło. Także nie, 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 nie fajnie. Może zaraz spróbuję, nie wiem, zmienić ustawienia trochę graficzne względem nagrywania i zobaczymy, jak wtedy będzie. Ja mam takie trochę, łyzu, wygórowane te ustawienia, trzydzieści pięć tysięcy C B R i te sprawy. O, widzicie, tylko zjeżdżam z trawy, czy z miejsc, z miejsca, gdzie nie ma tyle drzew i od razu jest lepiej. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Gdzie oni są? O ja, przewinąłem sobie, miałem <laughs> włączyć przewijanie. Dobra, nieważne. No i są tak w miarę daleko. Nie jest najgorzej, dobra. Ładnie bokiem poszedłem. Mamy rzeczkę. Ogólnie mi się podoba, powiem wam, grafika Forza, jako jest taka przyjemna. Są gry, w które podoba mi się na przykład tylko grafika. Forza jest taka, jak mi się podoba, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale no jednak force feedback w niej nie działa tak, jakbym chciał, a tak w sumie bardziej to mam kierownicę taką nie pod takie gry. Ale w sensie, no nie wiem, <laughs> nie narzekam. No fajnie, fajnie, że w ogóle ją mam, nie? W sensie nie chciałbym za bardzo grać na klawiaturze albo na padzie. Nie jestem zwolennikiem klawiatur jednak, jeśli chodzi o grę na kontrolerach. W sensie ja mam porównać na przykład grę na padzie do gry na, wiecie, nie wiem, Wielki T V, mój bardzo stary nick, pozdrawiam każdego, który zmieniłem już ten nick, ale oczywiście się nie zmienił, także dziękujemy Xbox czy tam Microsoft za świetną, e, prawda, e, pomoc w zmianie nicku, także dziękuję. Także lecimy dalej, zobaczmy, tutaj ładnie wygrałem, tak, świetnie, dwadzieścia tysięcy, z dwadzieścia tysięcy tego zarobiłem, nawet nieźle. No i teraz już będę musiał zmieniać sobie na łopatkach, w sumie nie będę musiał zmieniać w ogóle, oprócz wstecznego. Kurde, trzeba będzie zainwestować chyba w oświetlenie. O, dzień dobry samochodzie, panie Mini Cooper. No i dobra, <clears throat> no i zaczynamy. No to jedyneczka. Jedziemy. I Fopsy kropka p l jedzie. O, Wędzarn! Co ty tu robisz? Gruby, wypierdalaj do tyłu. Dawajcie, jak, jak jesteście w tym momencie, to piszcie hashtag wędzarn na... Wędzarn, wer, wędzarn na Forzę, nie? Dawajcie. Wędzarn na Forzę.
O nie, najgorzej, ale... Ej, nawet nie poszło tak źle. Tak, jest to cross country tutaj właśnie, tak mi się wydawało. Bo widzicie, z procenty mamy w lewym górnym rogu. Przecież nie wiem, czy wy tego, czy to wy, czy będziecie to widzieli, bo mogę dać znak wodny. Hehe, bo ja daję znaki wodne. Jakby ktoś kiedyś chciał sobie pobrać film, to będzie miał ciężej. Czy tam wiecie, wiecie o co chodzi, że jest mojej produkcji i te sprawy. Domek wideo and fotografii, te sprawy. E, siema, Big Boy, co tam? A tu tak, tu się, tu się trąbi. Zobacz, jak ładnie. Zobaczcie, co myślicie o tych skokach? Co jest? A! Ładnie po... U. Przez ogródek pani Basi przejedziemy, dzień dobry. Tururu. No, o. Jak, jak ogólnie nie oglądacie, jak nie wiecie, to zapraszam was na live'y, bo mam live'y codziennie, tak? Mam codziennie live'y. Ogólnie w sobotę i w niedzielę też tak pomyślałem, że będą live'y właśnie krócej, znaczy krócej, no w sensie tak jak w tygodniu mniej więcej, może trochę dłuższe, bo... <sighs> Jednak wiecie co, jednak na weekendzie, jeżeli bym nagrał te, powiedzmy, powiedzmy, te dwa, dwa filmy, dwa, no dobra, powiedzmy trzy filmy tygodniowo, nie, na weekendzie, na dwa dni, po trzy filmy dziennie, no to mamy sześć filmów. Czy tam dwa, trzecie, tak? Trzy? Trzy razy, no tak, powiedziałem, bo się pogubiłem, powiedziałem trzy razy dwa, że tak powiem, no to, no to sześć filmów, no to nam starczy na cały tydzień. Przez cały tydzień mogę na spokojnie iść do szkoły, mogę wrócić, mogę sobie, nie wiem, no, co robić co chcę. W sensie jest okej, nie? Także jakby nie było, jest, jest, jest fajnie. Zrobiłem sobie screena. Nie wiem, znaczy może na miniaturkę użyję, dlatego zrobiłem sobie screena. Ja sobie muszę robić screeny, żeby na miniaturki używać. Dobra, solo. Oczywiście, że tak powiem, o Jezus Maria. O Chryste, jakie samochody mi dali. Czekaj, to jaki tu będzie dobry. E, Porsche Cayenne Turbo. Ma, Porsche Macan. Lamborghini Ursus. Grand Cherokee. Czy jakoś tak. Czy nie, sorry, to jest Cherokee. Cherokee, to niezły Cherokee, jak to Cherokee. Bentley. Ja bym sobie wziął... Hmm, to może być trochę lepsze od tego Bentleya, bo ma minimalnie lepsze przyspieszenie. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, bo to będzie miało pewnie w... mega dużo biegów. Oho. Zobacz, jak tym, tym jeepem tam leci. Aha, no może, dobra, zobaczymy.
Ale nie rzuciłem biegu ładnie. Do mnie wszedł. Ten wyścig sobie prowadzę z środka, czyli tak po mojemu. Jak ja to lubię. Ja, ja tak naprawdę tylko z środka gram, jak widzicie. Już sobie ścinamy. Lekko bokiem. Lekko, nie lekko, poszło jak poszło. Redukcja do trójki, żeby nie tracić takiej prędkości świetnej. Zobaczcie, jak tutaj ładnie idziemy. Tu ładnie sobie dotnę jeszcze trochę. Siemka. Też sobie ładnie pojedziemy. Obstawiajcie w komentarzach, czy wygram ten wyścig. Nie oglądaj, nie skipujcie. Obstawiajcie w komentarzach teraz, czy wygram. Jest na drugim miejscu. Może być ciężko. A te ładnie zmiany wchodzą, aż skrzyta skrzynia. Ach. Pojedziemy sobie tutaj, tak jak on. Dzień dobry. Albo i nie dzień dobry. W sumie nie jest jeszcze najgorzej. Łe. Dobra, bardzo ładnie. Przez furtkę jakiemuś pan przejedziemy. Halo, owieczki, czy jesteście na polach? Nie ma owieczek, aby żadnych. Dobra, mamy za chwilę... O, tu są owieczki! Były owieczki. Ale teraz ładnie pod górkę będzie. To jest chyba to drzewo z Harry'ego Pottera, poliwo. Zoba, jak laguje odcinek teraz, trzydzieści F P S ów jest grane, nie? Kurde, no nie jestem zadowolony niestety z tego, że jest tak mało na odcinku, ale... <gasps> Co? A, bo tu meta jeszcze! O nie! A! Easy. Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że wystarczy na ten odcinek, taki piętnastominutowy, myślę, może z tego wyjdzie. Ty, co ty tam strzelasz? Yy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze, nie zapom-, nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem. Mam jeszcze folikę na shifterze nową, <laughs> hehe, teraz dlatego tak sobie poprawiam. Nie zapomnijcie udostępnić filmu, ponieważ trzeba się rozrastać i jeżeli się wam podoba, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent spodoba się ten film również waszym znajomym, także udostępnijcie. Będę wdzięczny, Bóg zapłać. A my widzimy się w następnych produkcjach na moim kanale, także trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Do następnych produkcji, trzymajcie się, cześć!